Siemanko ziomeczki, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Aladeen i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o nowym update'cie, który wyszedł dziewiętnastego marca w grze Clash Royale. Nie wiem, czy wiecie, mm, nowy update bardzo dużo i bardzo dużo ciekawych zmian wprowadził. Czekajcie chwilkę, coś włączę. Ok. Bardzo dużo nowych i ciekawych z- zmian, a więc zacznijmy ym, od początku. Po pierwsze, jak widzicie, nie wiem, czy wiecie, zmienił się wygląd naszego głównego tła. Yy, tutaj nasze statystyki, yy, profil gracza, pasek jest przedłużony, wygląda inaczej. Wydaje mi się, że lepiej, ale no, możecie napisać w komentarzach, co o tym sądzicie. Mamy również takie coś jak nowy event powstał. Draft Challenge, Bandit Draft Challenge. Pierwsze wejście mamy za darmo, drugie za sto gemów. I tak, główna nagroda to jest ym, jedenaście tysięcy i pięćset pięćdziesiąt kart, jeśli wygramy dwanaście. I dostajemy jeszcze nową, legendarną kartę. Jak widzicie, to jest pierwsza z legendarnych kart, ale do, to dopiero zaraz o tym będę mówić. Ym, I tak, tutaj mamy nagrody po dwóch wygranych dostajemy sto gemsów, po czterech y, osiem tysięcy, po sześciu y, skrzynkę Magical Chesta, w moim przypadku z dziesiątej, po dziewięciu dwadzieścia pięć tysięcy i po dwunastu główną nagrodę, czyli legendarną kartę i jedenaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt kart. Y, ale przejdźmy może do samego, samej wizualizacji. Dam jakiegoś requesta, albo tu im jeszcze dam. Yy, jak wiecie, dziesiąta arena, na której się znajduje, nie jest już to legendarna arena, tylko nazywa się Hog Mountain. No niestety już nie jestem na tej najwyższej arenie. Pojawiła się nowa legendarna arena od trzy tysiące osiemset y, pucharków. Yy, nie no, tu chyba więcej nie dodam. Zaraz pokażę wam, jak ona wygląda. I potem od cz- wyżej niż cztery tysiące mamy nowe rangi. Challenger jeden, dwa, trzy, Master, Master, dwa, trzy, Champion, Grand Champion i Ultimate Champion. sześć tysięcy czterysta pucharków wzwyż, to już jest naprawdę bardzo dużo. I pojawiła się też nowa skrzynka, czyli y, nagroda za sezon. Jest to takie coś, że mm, wyskakują nam na przykład dwie legendarne karty i my możemy ją sobie wybrać. Mamy do dyspozycji na przykład Sparkiego i Ice Wizarda. I możemy wziąć albo dwa Ice Wizardy, albo dwa Sparki. Na tym to ogólnie polega. Yy, co my tam jeszcze mamy? A, yy, pokażę wam, jak tutaj sami widzieliście, to jest jedna z nowych kart, które się pojawią. Będą one tak. Zacznijmy od początku, tak. Y, Dwie będą na arenie ósmej, jedna na dziewiątej, jedna na dziesiątej i... Mm, no tak, to wszystkie. Pojawią się cztery nowe karty w grze. I mm, jak chcecie zobaczyć, jak one wyglądają, będziecie mieli linka w opisie. Mm. Pojawiła się też nowa funkcja w klanie, czyli mm, o, możemy podglądać naszych klanowiczów, jak walczą. Na przykład u mnie teraz gra King Dan i mogę sobie obejrzeć, mm, jak on gra, gra, jak idzie mu gra. Oczywiście nie będziemy oglądać, ale tak tylko mm, chciałem to pokazać. Dobra, załadujemy. O, jest on na tej legendarnej, ale spokojnie, zaraz zobaczymy. Pewnie zastanawiacie się, co z Clan Chestem tak naprawdę? Kiedy on będzie? Jest już poniedziałek, a go nie ma. Tak, Clan Chest został przeniesiony z piątku, y, z poniedziałku na piątek. Będzie się odbywać w piątek do poniedziałku. Taki będzie teraz jego obecny y, czas. Mamy również nowe rzeczy w sklepie, czyli z, z okazji tego y, roku Clash Royale wyszedł nowy, olbrzymi update. I tutaj ja już otworzyłem. Mieliśmy za, za darmo y, Magical Chesta z dziesiątej areny, w moim przypadku. I ym, ja wam tego nie pokażę, ale pojawiła się też nowa możliwość wybierania pucharków w klanie. Wejdziemy sobie na tutaj jakiś taki mm, dobry klan. Ok, mamy. I oni tutaj przyjmują od cztery tysiące sześćset. Przedtem wy- y, było mniejsza liczba, to też zwiększyli. No i ym, co jeszcze będzie? Pokażę wam, jak wygląda ta nowa y, arena. Ym, A, klan, tak. U mnie teraz walczy King Dan, ma trzy tysiące osiemset pucharków. I zaraz będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda nowa jedenasta arena. Zaczekamy tutaj dziesięć dwadzieścia sekund. Zobaczymy, jak mu idzie. Mam nadzieję, że uda mu się wygrać. Yy. Uważam, że widok jest ładny. Mnie jakoś bardziej odpowiadała tamta, ale no dobra, nie będziemy tego oglądać. I tak, to by o, w nowy, o nowym update'cie było na tyle. Yy, jeśli podoba wam się odcinek, to zapraszam do lajkowania i komentowania. Więc to by było na tyle. Cześć i czołem, trzymajcie się.